Karolina Nowak stała przed lustrem w swojej sypialni w krakowskim mieszkaniu, poprawiając nieśmiało sukienkę, którą kupiła specjalnie na swoje 40. urodziny. Deszcz bębnił o okno, a szare listopadowe niebo doskonale odzwierciedlało jej nastrój. Wiedziała, że dziś będzie trudny dzień. Może jednak nie pójdę, pomyślała, patrząc na swoje odbicie. Lata pracy w księgowości w firmie Złoty Róg zostawiły swoje ślady. Zmęczenie malowało się pod jej oczami, a włosy straciły dawny blask. Ale obiecała swojej matce, Helenie, że przyjdzie na rodzinne świętowanie w restauracji Pod Jesionem na Kazimierzu. Godzinę później Karolina weszła do przytulnej restauracji, gdzie przy długim stole zebrała się już cała rodzina. Jej brat Tomasz uśmiechnął się szeroko, podnosząc się z krzesła. „Oto nasza solenizantka”, zawołał, obejmując siostrę. Jego żona Magdalena siedziała obok z charakterystycznym dla siebie wyrazem wyższości na twarzy. Magdalena zawsze wyróżniała się w rodzinie, elegancka, zawsze perfekcyjnie umalowana, prowadząca własny salon kosmetyczny piękna pani w centrum miasta. Nosiła drogie ubrania, jeździła nowym BMW i nie omieszkała przypomnieć o tym przy każdej okazji. Karolina, kochana, Magdalena wstała, całując szwagierka w policzek. Jak miło cię widzieć, ta sukienka, bardzo praktyczna. Karolina poczuła, jak rumieniec zalewa jej policzki. Znała ten ton, pozornie miły, ale z jadem ukrytym pod powierzchnią. Wieczór zaczął się spokojnie. Helena opowiadała anegdoty z dzieciństwa swoich dzieci, wujek Stanisław żartował ze swoich przygód emeryckich, a kuzynka Marta dzieliła się nowościami z pracy w muzeum. Karolina zaczynała się relaksować, gdy nagle Magdalena uniosła kieliszek z winem. „Chciałabym wznieść toast za naszą urodzinową dziewczynkę”, zaczęła słodko. „Karolina, podziwiamy twoją stabilność. Wciąż ta sama praca, te same hobby, ten sam styl. Jej spojrzenie przesunęło się po prostej sukience Karoliny. Niektórzy ludzie po prostu nie potrzebują zmian, prawda? Stół zamilkł. Karolina poczuła, jak serce zaczyna jej szybciej bić. Magdalena, zaczął cicho Tomasz, ale żona przerwała mu gestem. Co? Przecież to komplement. Karolina jest taka przewidywalna, żadnych niespodzianek, żadnych tajemnic. To rzadka cecha w dzisiejszych czasach. Magdalena uśmiechnęła się szerzej. Pamiętacie, jak w liceum marzyła o zostaniu fotografką? A teraz, wskazała na Karolinę, prowadzi księgi w małej firmie. Ale to nic złego. Nie każdy może być przedsiębiorczy. Karolina czuła, jak łzy cisną się jej do oczu. Spojrzała na twarze rodziny, Matka wyglądała na zawstydzoną. Tomasz unikał jej wzroku, pozostali gapili się w swoje talerze. Wiesz co, Magdalena? Karolina wstała powoli. Jej głos był dziwnie spokojny. Masz rację co do tajemnic. Rzeczywiście mam jedną, którą ukrywam już 15 lat. Magdalena uśmiechnęła się triumfująco. Och, jaką? Że kupujesz ubrania w dyskontach? Nie! Karolina sięgnęła do torebki i wyciągnęła pożółkły dokument. Że jestem właścicielką firmy, w której pracuję. Cisza, która zapadła, była tak głęboka, że słychać było tylko deszcz za oknem i odległe rozmowy z sąsiednich stolików. Magdalena wpatrywała się w dokument, jej twarz powoli bladła. Co to znaczy? Wyszeptała. Karolina położyła na stole dokumenty założycielskie firmy Złoty Róg oraz umowę najmu salonu Piękna Pani. To znaczy, kochana szwagierko, że jutro musimy poważnie porozmawiać. Następnego dnia Magdalena siedziała w kawiarni Mleczna Droga na ulicy Floriańskiej, nerwowo mieszając kawę. Jej zwykle perfekcyjny makijaż nie mógł ukryć bezsennej nocy, a elegancka marynarka wydawała się nagle zbyt formalna na to ponure listopadowe popołudnie. Karolina weszła punktualnie o 14:00, ubrana w prosty płaszcz i dżinsy. Usiadła naprzeciwko szwagierki, bez słowa powitania. Nie rozumiem, zaczęła Magdalena bez wstępu. Te dokumenty to jakaś pomyłka, prawda? Ty pracujesz w księgowości. Nie jesteś właścicielką? Karolina spokojnie zamówiła herbatę u kelnera. Jestem nią od 15 lat. Dokładnie od momentu, gdy zdecydowałam się zniknąć z życia publicznego. Magdalena wpatrywała się w nią z niedowierzaniem. Ale dlaczego? Dlaczego udawałaś przez tyle lat? Karolina westchnęła, patrząc przez okno na przechodzących ludzi. Pamiętasz Roberta Kowalskiego? Mojego narzeczonego z liceum? Oczywiście. Zerwaliście tuż przed maturą. Wszyscy myśleli, że to przez te wasze artystyczne marzenia. Nie zerwaliśmy. Karolina odwróciła się do Magdaleny. Robert zmarł w wypadku samochodowym. Jechał do mnie z pierścionkiem zaręczynowym. Twarz Magdaleny stężała. Karolina, nie wiedziałam. Nikt nie wiedział. Jego rodzice poprosili, żebym nie mówiła. Chcieli zachować to w tajemnicy, bo Robert prowadził bez prawa jazdy. Byłam w szoku. Nie mogłam normalnie funkcjonować przez miesiące. Karolina dotknęła swojej herbaty, ale nie piła. Wtedy poznałam Jerzego Nakielskiego, emerytowanego przedsiębiorcę. Wynajmował mi pokój, kiedy przeniosłam się do Krakowa. Zauważył, że mam smykałkę do interesów. Pomagałam mu z papierami, doradzałam w inwestycjach. Stał się jak ojciec dla mnie. I co z tego? Magdalena wciąż nie rozumiała. Jerzy zmarł 5 lat po naszym poznaniu. Nie miał rodziny, więc całą swoją firmę zapisał mi w testamencie.
Ale postawiłem jeden warunek. Nikt nie może wiedzieć. Chciałam żyć spokojnie, bez zawiści, bez ludzi, którzy nagle staliby się mili tylko ze względu na pieniądze. Magdalena poczuła, jak ziemia usuwa się jej spod nóg. Ale ja prowadzę salon w budynku, który należy do mojej firmy. Wynajmujesz go od przedstawiciela prawnego, adwokata Marcina Wiśniewskiego. On załatwia wszystkie sprawy w moim imieniu. Kelner przyniósł herbatę. Karolina dodała cukru i mieszała powoli, dając Magdalenie czas na strawienie informacji. Przez te wszystkie lata, kontynuowała Karolina, obserwowałam cię. Twoje poniżające komentarze, twoje wyśmiewanie mojego przeciętnego życia, a jednocześnie brałaś ode mnie pieniądze każdego miesiąca za czynsz. Magdalena była blada jak ściana. Nie wiedziałam, gdybym wiedziała, co byś zrobiła, byłabyś miła? Karolina spojrzała na nią ostro. To by było jeszcze gorsze. Przynajmniej teraz wiem, jaka jesteś naprawdę. Karolina, przepraszam. Magdalena wyciągnęła rękę przez stół, ale szwagierka ją odtrąciła. Wczoraj upokorzyłaś mnie przy całej rodzinie. Wyśmiałaś moje życie, moje wybory, mój wygląd, a robiłaś to z pieniędzy, które pośrednio od mnie pochodzą. Magdalena zaczynała płakać. Co teraz będzie? Stracę salon? Karolina milczała przez długą chwilę, obserwując łzy szwagierki. To zależy. Od czego? Od tego, czy jesteś w stanie się zmienić. Czy potrafisz być prawdziwą rodziną dla Tomasza i dla nas wszystkich. Magdalena skinęła gorączkowo głową. Tak, oczywiście, zrobię wszystko. Nie chcę twoich obietnic, przerwała jej Karolina. Chcę czekać i patrzeć. Czas pokaże, czy masz w sobie coś więcej niż tylko powierzchowną elegancję. Tydzień po rozmowie w kawiarni atmosfera w domu Tomasza i Magdaleny na krakowskich Dębnikach była napięta jak struna. Magdalena siedziała przy kuchennym stole, bezmyślnie przerzucając strony magazynu Stylowa Kobieta, ale słowa zlewały się przed jej oczami w bezsensowne plamy. Tomasz wszedł do kuchni po powrocie z pracy w firmie logistycznej Szybka Dostawa. Jego twarz wyrażała zmęczenie i frustrację. Znowu nie jadłaś? Zapytał, patrząc na nietknięte śniadanie. Magdalena uniosła głowę. Nie mogę przestać o tym myśleć. Przez te wszystkie lata, Tomku, twoja siostra musi mnie nienawidzić. I mnie też pewnie. Tomasz usiadł ciężko na krześle. Wiedziałem, że czasami bywasz ostra wobec Karoliny, ale myślałem, że to normalne dziewczyńskie zgrywanie się. To nie było zgrywanie się. Magdalena zasłoniła twarz dłońmi. Byłam okropna. Przez lata robiłam z niej pośmiewisko. Tomasz westchnął głęboko. Nie rozumiem, dlaczego Karolina tego nie powiedziała. Dlaczego ukrywała prawdę przez tyle lat? Bo chciała nas poznać prawdziwych. Magdalena podniosła wzrok, jej oczy były czerwone od płaczu. A ja pokazałam jej najgorszą stronę siebie. Telefon Magdaleny zadzwonił. To była jej asystentka z salonu, Agnieszka. Pani Magdaleno, mamy problem.
Pan Wiśniewski dzwonił w sprawie czynszu. Mówi, że właścicielka chce się spotkać osobiście w przyszłym tygodniu. Magdalena poczuła, jak żołądek podchodzi jej do gardła. Powiedziała coś więcej? Nie, tylko że to spotkanie jest obowiązkowe. Brzmiało to poważnie. Po rozłączeniu Magdalena spojrzała na męża. Ona mnie zwolni. Stracę wszystko. Nie wiesz tego. Tomasz próbował jej pokrzepiać. Karolina nie jest mściwa. A skąd możesz to wiedzieć? Magdalena wstała nerwowo. Przez 15 lat udawała kogoś innego. Może i mściwość dobrze ukrywa. Następnego dnia Magdalena poszła do matki Tomasza, Heleny, która mieszkała w małym mieszkaniu na Podgórzu. Helena, kobieta po 70, z siwymi włosami upiętymi w kok, przywitała synową z wyraźną rezerwą. Słyszałam o tym, co się stało na urodzinach, powiedziała Helena, nalewając herbatę do porcelanowych filiżanek po babci. Nie sądziłam, że mogłaś być tak okrutna dla Karoliny. Magdalena skuliła się w fotelu. Wiem, że nie mam żadnego usprawiedliwienia, po prostu zawsze myślałam, że jestem lepsza od niej. Dlaczego? Helena spojrzała na nią ostro. Bo miałaś więcej pieniędzy? Ładniejsze ubrania? Nie wiem, Magdalena szeptała. Może czułam się zagrożona. Karolina ma w sobie coś autentycznego. Ludzie ją lubią naturalnie, a ja zawsze musiałam się starać, żeby zostać zauważona. Helena milczała przez chwilę, studiując twarz synowej. Wiesz, Magdalena, Karolina jako dziecko była bardzo wrażliwa. Gdy zmarł jej ojciec, zamknęła się w sobie na miesiące. Nauczyła się ukrywać swoje emocje, żeby nikogo nie martwić. No nie wiedziałam, że jej ojciec zmarł, gdy była mała, a więc nie znasz jej wcale, stwierdziła Helena. Przez te wszystkie lata widziałaś tylko to, co chciałaś widzieć. Magdalena wróciła do domu w jeszcze gorszym stanie. Siedząc w swoim luksusowym salonie, po raz pierwszy zauważyła, jak zimne i nieprzyjazne wydaje się to wszystko. Drogie meble, designerskie dodatki, perfekcyjnie ułożone magazyny. Wszystko to nagle wydawało się puste i bez znaczenia. Zadzwoniła do Karoliny, ale trafiła na pocztę głosową. Karolina, to ja, Magdalena. Wiem, że pewnie nie chcesz ze mną rozmawiać, ale proszę, muszę ci coś powiedzieć. Muszę przeprosić za naprawdę. Nie przez telefon. Spotkajmy się, proszę. Następnego ranka znalazła w skrzynce pocztowej krótką wiadomość. Park Jordana, ławka przy stawie. Jutro o 15. K. Magdalena przez resztę dnia nie mogła znaleźć sobie miejsca. Wiedziała, że to może być jej ostatnia szansa. Park Jordana w grudniowy poranek wyglądał jak z bajki. Śnieg okrywał ścieżki delikatną warstwą, a nagi brzeg stawu otoczony był kryształowymi soplami. Magdalena dotarła na miejsce 10 minut przed umówioną godziną. Ubrana znacznie skromniej niż zwykle, w prosty płaszcz i bez makijażu, który zawsze stanowił jej tarczę wobec świata. Karolina pojawiła się punktualnie, niosąc dwie kawy w papierowych kubkach z pobliskiej kawiarni zimowe przyjemności. Pomyślałam, że będzie ci zimno. Podała kawę Magdalenie i usiadła na ławce, zostawiając między nimi respektującą odległość. Dziękuję. Magdalena wzięła kubek, ale jej ręce drżały i nie tylko z zimna. Karolina, posłuchaj mnie najpierw. Przerwała jej Karolina, patrząc na staw, gdzie para kaczek pływała między kryształkami lodu. Przez ostatni tydzień dużo myślałam. O nas, o rodzinie, o tym, co się stało. Magdalena skinęła głową, nie ośmielając się nic powiedzieć. Wiesz, kiedy poznałam Jerzego, mojego mentora, powiedział mi coś, co pamiętam do dziś, że prawdziwe bogactwo to nie pieniądze, ale ludzie, którzy kochają cię bez względu na to, co posiadasz. Karolina odwróciła się do Magdaleny. Chciałam was wszystkich sprawdzić. Sprawdzić, czy ktoś pokocha mnie za to, kim jestem, a nie za to, co mam. I wszyscy oblaliśmy ten test, szepnęła Magdalena. Nie wszyscy. Tomasz zawsze był prawdziwy. Mama też, ale ty, Karolina zawahała się. Ty pokazałaś mi, że niektórzy ludzie potrzebują powodu, żeby być dobrzy. Magdalena poczuła, jak łzy zamarzają jej na policzkach. Karolina, przepraszam. Wiem, że to za mało, ale nie mam nic więcej. Byłam okropna, zazdrosna i... Czekaj! Karolina uniosła rękę. Nie skończyłam. Powiedziałam, że myślałam przez tydzień i doszłam do wniosku, że może byłam niesprawiedliwa. Magdalena uniosła głowę zaskoczona. Stawiałam was w sytuacji, w której nie mogliście wygrać. Jak można pokochać kogoś prawdziwie, jeśli ta osoba kłamie o tym, kim jest? Karolina wstała i zaczęła chodzić przed ławką. Jerzy mówił też, że każdy zasługuje na drugą szansę, że czasami ludzie zachowują się źle, bo sami cierpią. Ale ja nie cierpię. Magdalena pokręciła głową. Mam wszystko, czego chciałam. Naprawdę? Karolina stanęła przed nią. Kiedy ostatnio robiłaś coś dla kogoś innego bez żadnej korzyści dla siebie? Kiedy ostatnio czułaś się szczęśliwa? Magdalena otworzyła usta, ale żadne słowa nie przyszły. Siedziały w milczeniu, słuchając odgłosów parku, śmiechu dzieci bawiących się na śniegu, szczekania psów, szelestu gałęzi. Chcę ci dać szansę, powiedziała w końcu Karolina, ale pod pewnymi warunkami. Jakimi? Magdalena była gotowa na wszystko. Najpierw żadnych więcej kłamstw między nami. Jeśli masz problem ze mną, powiesz mi to w twarz. Drugie, chcę, żebyś zaczęła pomagać innym, prawdziwie pomagać. Karolina sięgnęła do torebki i wyciągnęła klucze. To są klucze do lokalu obok twojego salonu. Jest pusty od roku. Możesz go mieć za darmo, ale z jednym warunkiem. Jakim? Założysz tam coś, co będzie pomagało kobietom. Kursy, wsparcie, cokolwiek. Ale nie dla zysku, dla dobra. Magdalena wzięła klucze drżącymi rękami. Ale czemu mi dajesz tę szansę? Po tym wszystkim, co robiłam. Karolina uśmiechnęła się po raz pierwszy od tygodni.
Bo przez te wszystkie lata obserwowania cię zauważyłam jedną rzecz. Kiedy pomagałaś swojej chorej ciotce Krystynie, kiedy zajmowałaś się jej psem po jej śmierci, kiedy wspierałaś koleżankę z liceum po jej rozwodzie, wtedy byłaś prawdziwa, wtedy byłaś piękna. Magdalena zaczęła płakać. Po raz pierwszy od lat były to łzy ulgi, a nie frustracji. Masz jeszcze jedną szansę, Magdalena, ale to będzie twoja ostatnia. 3 miesiące później, w małym lokalu obok salonu Piękna Pani powstało centrum Nowa Ja, miejsce, gdzie kobiety po przejściach życiowych mogły bezpłatnie skorzystać z porad stylisty, psychologa i prawnika. Magdalena pracowała tam codziennie po zamknięciu salonu, a jej największą radością były uśmiechy kobiet, które odzyskiwały wiarę w siebie. Ostatnie rodzinne spotkanie w restauracji Pod Jesionem było inne niż wszystkie poprzednie. Magdalena słuchała więcej niż mówiła, pytała o problemy innych, zamiast chwalić się swoimi sukcesami. A Karolina, pierwszy raz od lat, wyglądała na prawdziwie szczęśliwą. Wiecie co? Powiedziała Helena, unosząc kieliszek z winem. W końcu czuję, że mam prawdziwą rodzinę. I wszyscy wiedzieli, że ma rację.